All I feel is weight gain to the back pain. I feel my confidence sway. Let your God way on my life day. Will get my blood when I play you say. Wanna make it big time, see the bright lights. I really wanna hear the cry. It's a good life, not make it fine. Trip a smile for a life.
Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie w ten naprawdę urokliwy, spokojny i mroczny wieczór. Przede mną jest Outlast. Moje pierwsze z nim spotkanie. Nie będę ukrywał, że nie jestem żadnym ekspertem w grach horrorowych, dlatego... No cóż, no poziom normalny, no. Trudno. O, nie podoba mi... Znaczy, <laughs> już miałem mówić, że mi się to nie podoba. Nie, no nie chcę nic takiego złego. To ma być przyjemna gra. Ja tutaj na drugim monitorze mam pieski, kotki. Nie, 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 nie zamierzam ginąć na pewno. Na pewno nie zamierzam ginąć. Mam tutaj herbatkę ze sobą. O, nie ma nic lepszego niż herbatka wieczorem. Zobaczymy, co nas tutaj czeka.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. James, the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours.
Co tutaj się dzieje? Gdzie ja jestem? No, radio tutaj zaczęło szaleć, jak to bywa normalne w horrorach. Coś zakłóca łączność. Jestem jakimś dziennikarzem z presu? No, jakiegoś bardzo dużego, obszernego wstępu nie było. Także nie wiadomo, gdzie ja jestem, co ja tu robię, kim ja jestem. Mamy naszą kamerę. 11 września 2013 rok. Od Mutemail do Mile Super Gaming. Nielegalna działalność w ośrodku badawczym Murkoff. Nie znasz mnie, nie będę owijał bawełnę. Mogą mnie śledzić. Przez 2 tygodnie pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym Murkoff w Mount Massive. Właśnie łamię wszelkie umowy o zachowaniu poufności, ale pieprzyć to. Tam się dzieją straszne rzeczy, nie mieści mi się to w głowie, nie mogę uwierzyć. W połowę tego, czego byłem świadkiem, lekarze twierdzą, że stosowanie terapii za pomocą snu zaszło za daleko. Znaleźli coś, co czeka na nich w górach. Ludziom dzieje się krzywda, a Murkoff na tym zarabia. Ta sprawa musi ujrzeć światło dzienne. No to już wszystko jasne.
Wszystko nielegalne. Nielegalna medycyna, nielegalne zarobki. Trzeba to udokumentować. I tyle. Prościzna. Miles? Miles? Detektyw Miles? Dziennikarz Miles? Niech będzie. Nie no, nazwijmy go jakoś normalnie, żeby móc się wczuć, nie wiem, w jakimś stopniu w polskość tej postaci. O proszę. Tab. Notatki. Puściutkie. Dokumenty. Informator. No to oczywiście nie wiadomo od kogo. Ale fajnie to wygląda. Tylko mam wrażenie, że wszystko jest dookoła takie klaustrofobiczne, jakby wielkie. Już nawet samo ułożenie kamery przeraża. Ale fajnie kuca. Strasznie nisko i szybko. Aha, czyli odbicie... Nie, czego to jest odbicie? A nie, to jest przed tym? Nie, nic tu nie ma. Czyli odbicie tego, co za mną, albo tego, co w środku jest, ale moje już nie. Czyli nawet nie zobaczę, jak Krzychu wygląda. To będzie Krzychu, detektyw Krzychu. Wow! Ale fajnie. <laughs> No i wszystko cieszy, wszystko cieszy. Mam szlaban, przeskoczę go i już jestem szczęśliwy. <laughs> Jak to niewiele trzeba. Dobra. Będzie mrocznie. Już? Już każą mi używać kamery? Coś tu będzie. Nie, nie ma co baterii tutaj używać. O, liście, liście! Tu jest coś podejrzanego! Damn. Jest istne szaleństwo na dzień dobry. No. Mount Massive Asylum. No oczywiście, normalne. Hallo! Hallo! Ktoś tam jest? No nie ma nikogo. A, wszyscy pouciekali z psychiatryka. Normalne. No i co my tu mamy? Wozy pancerne? Co to wojsko przyjechało? O, o, o. To jest olej czy strugi krwi? Olej. Niech będzie, że olej. Ja już chcę jakichś dowodów. Tutaj reflektor. A to specjalnie tak klimatycznie oświetla. O proszę, już możemy sobie pokucać. O, pierwszy sejwik. Super. Co my tu mamy? Coś czuję, że będę musiał się wspinać. No i co, coś tu jest? Nic tu nie ma, cisza w eterze. Drzwi na pewno będą zamknięte i ja daję głowę, daję głowę, dam sobie rękę uciąć, że będę musiał się tam wspinać, bo drzwi będą zamknięte. No, Krzychu. A no właśnie, typowe. Nawet nie miałem co... Uj! Przepraszam, zabolało cię to. <laughs> Nie będę tak intensywnie skakał. Też masz swoją staminę i wytrzymałość.
No dobra. Ale wczujmy się. Wczujmy się w ten klimacik. No, jest. Pani fontanna. <laughs> I hopsamy. Ale ma formę i kondychę ten Krzychu. Nie powiem. Co, do okienka? Dobra, już jesteśmy w środku. No nie, serio? Już wywaliło światło. Kyrie eleison. Ledwo coś O, co to było? Co to było? A nie, to moje kroki taki dźwięk wydają po szkle. <laughs> No nieźle. Ciemność, jasność. Ale pewnie przy tym trybie to szybciej bateria schodzi, nie? Dobra, nie będę szybko zużywał, wchodzę tam i tyle. Nie ma co marnować. Kurde, te drzwi muszą tak skrzypieć? Ah, wszystko tutaj jest nad wyraz podkreślone, żeby oczywiście przestraszyć mnie. O, pan biskup. Albo jakiś ksiądz. Jaki ma minę, jaki wściekły. Kto tak pozuje do zdjęcia? No nieźle. I no powiem szczerze, ładnie to wygląda. No pacjenci mogliby sobie tutaj... Jezusie! Co to ma być? Kyrie eleison, jakiś gówniany... Nie będę tego komentował. Jakiś gówniany telewizor i tyle. Uff, troszkę mi się gorąco zrobiło. Ale jest dobrze, jest spokojnie, no. Proszę, szczelinka jest, a kto nie przejdzie przez szczelinę jak pan Krzychu? Classified Project AJ8. Krzychu ma takie spracowane dłonie. Pewnie dużo trenuje i tyle. No nie, tam znowu jakieś urządzenie. Jak to jest, że człowiek człowiekowi wilkiem, a urządzenie nawet potrafi się samo włączyć i jeszcze jakiś krzyk. Ech, człowieka, żeby przestraszyć. Dobra, mogę zamknąć za sobą drzwi? No nie, lewy, żeby zamknąć. Poproszę. No klikam lewym. No. Oż ty, Krzychu, ty masz za dużo pary w łapach. Zamknij, a nie, nie wiem, wywal te drzwi. Ach, głupie gałęzie w okno. Wszystko tutaj już mnie... Nie wiem, wolę być przygotowany na wszystko po prostu, dlatego obserwuję, już patrzę, co wydaje taki dźwięk, żebym się czasem nie zaskoczył. Wiadomo, że nocny zużywa i to szybciutko. Dobra, dlatego będziemy oszczędzać i pod biureczkiem nic nie ma. Ale mogę się schować? Mogę się schować, ale fajnie. Ach, najgorsze, że ja już chcę stąd wyjść. Z tego całego domostwa, a to dopiero początek. No i mam wrażenie, że niepotrzebnie zamknąłem, bo teraz jak otworzę, to będzie coś... Krzychu, powiem ci tak, zamykasz całą psa i petę, ale otwierasz jak baba.
No, już mam kamerować, robić zdjęcie? Mogę robić zdjęcie? Nie, ale kameruję. Okej. No nieładnie, nieładnie. Ktoś tutaj definitywnie za dużo jarzynek pozbierał. Pewnie tutaj jakaś Małgosia chciała przynieść swojemu, nie wiem, może mężowi koszyk z jagodami, jeżynami, cały z owockami i gdzieś tam się potknęła tu o ścianę, wywaliła. Ten koszyk z jagódkami, jarzynkami jej upadł. Ona poślizgnęła się, ręką przejechała. Później tutaj jej parę sztuk upadło, to je zdeptała, dlatego są takie kropki. No i tu już wkurzyła się, była wściekła, dlatego dwa kolejne koszyki wywaliła o ścianę i skopała tutaj. Ubrudziła sobie buciki i poszła do przodu. Tak było. Proszę, wyjaśnione. Uważajcie na jeżynki i inne takie roślinki. O, proszę, dokumencik, co tam mamy? Co tam mamy? Wesoły dokumencik. Ośrodek Badawczy Murkoff, projekt Walrider, Mount Massive, numer przypadku 174, kod pacjenta Billy. Billy, 2012, konsultacja, wiek 19, proszę, taki młody. Lekarz prowadzący Carl Hassan. Jak podyktowano przebieg leczenia, pacjent twierdzi, że zrobił postępy, jeśli chodzi o świadome śnienie? Świadome śnienie. Aha, wiem co to jest. Na niespotykaną skalę zaobserwowano czynności pola morfogenicznego. Kontynuacja etapu czwartego terapii hormonalnej, diagnostyka spirometria nie wykazała nagromadzenia śluzu w oskrzelach. Hematokryt nie udało się wydzielić erytrocytów. Wynik bardzo niepokojący, badanie... O, uwagi, przepraszam. Billy zapytał o sprawę, którą jego matka wytoczyła przeciwko korporacji Murkoff i zakładowi psychiatrycznemu. To dowodzi, że stan bezpieczeństwa jest katastrofalny, choć Billy twierdzi, że odkrył prawdę w krwawych snach doktora Tragara. Ważne, w aktach jedyną osobą o nazwisku Tragar jest niejaki Richard Tragar, kierownik działu archiwizacji. Trzeba posłuchać sanitariuszy, przesłuchać sanitariuszy i ochronę oraz udoskonalić monitoring, by umożliwiać analizę biometryczną. Projekt Walrider Ośrodka Badawczego Murkoff Mount Massive. Ja sobie lubię poczytać. Nie ukrywam. Ciekawe dokumenciki. I co, spokój? Na prawo nic nie ma? Na lewo nic nie ma? Uuu. Idziemy po jagódkach. No, ktoś się zamknął w kibelku. Spokojnie, skończ, nie będę ci przeszkadzać. <gasps> Myślałem, że po dwóch stronach jest kibelek, mordo, ale teraz widzę, że jest tylko u ciebie, więc też chcę skorzystać. Mordo. No nie, no zamknąłeś się. Ach, dobrze, że nikogo nie ma. Zrobię do śmietnika. No powiedzmy, że już. <laughs> O, no nie, no ona znowu z tymi jagódkami. Aż co ty, dziewczyno, ile tych jagódek przytargałaś, że przez sufit kapie? Ach, ludzie to przesadzają. Za dużo mają w dupie. Jak można mieć tyle jagódek, żeby nawet sufit? Co? Co tutaj będzie z tej strony? Nic, cisza. A to stąd chyba przyszedłem. Nie wiem. Dobra, nic nie ma. A jagódki kapią i się zużywają. Tyle można było soku dobrego z jagód. O, gościu wyszedł z kibla. No i tyle. Wyszedł, żeby zamknąć drzwi. No nie pomagasz. Tutaj coś jest? Cisza. Hop. I spokój. O, jak dobrze, że gra zapisuje sama. Jak dobrze. Nie muszę się o nic martwić.
They killed us. They got out. The very. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place.
Little pig.
Żaden ze mnie prosiaczek, gościu. Nie podoba mi się to. A ty kim jesteś?
And who are you?
No nie, ja się pytam, kim ty jesteś, gościu. No, kim jesteś?
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Co ty, gościu, gadasz? Jakieś farmazony. Dej ta żyć. Ucieknij, super. No sobie aby odblokować frontowe drzwi. Dobra, dobra, fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Zapisana gierka jest spokój. Gdzie teraz? Lewo, prawo, prosto, w bok. To też wie, co zrobi rok. <laughs> Kurczę, wszyscy tutaj nie żyją. Dej ta spokój. O, co to było? O, proszę, dokumencik. Przyda się. Yeah. Komputerek? Nic. No to nic. O, proszę, mogę się wychylać. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. <laughs> Kurczę, a co ty tak jakoś głośniej oddychasz? Weź się uspokój, stary, no. Spokój. Inaczej nie przeżyjesz. Dobra, trzeba by poeksplorować. O, proszę, telefonik. Jeszcze na pewno nie żyje. O, znowu akta. Yeah. Aha, a tutaj nic nie działa, rozłączone. To co tam za notatki? To były dokumenty. Zakład dla... Dobrze mi się robiło to miejsce. Dobra, no. Możecie sobie przeczytać, jak kto chce. <laughs> Można zapauzować. O Jezu, nie, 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 nie. No nie. Już tutaj głośniejszy dźwięk nam się odezwał. Ten korytarz mi się kompletnie nie podoba.
Gdzie tu iść? Gdzie tu? Aha, tu nie mogę. Znaczy przejdę czy nie przejdę? To jest zalane to wszystko. Nie, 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 nie uśmiecham się tam. Dlaczego gra tutaj tworzy same takie lokacje, gdzie ja nie chcę iść? Nigdzie nie chcę iść. <laughs> Ja nigdzie po prostu nie chcę iść. <laughs> Dej tam i spokój. Zostawcie mnie. Idę tam do niepełnosprawnego. Może tu będzie wszystko w porządku. No co jest, mordo? Jakiegoś kompana bym znalazł zawsze raźniej, co? Jesteś? Przecież widzę, że się ruszasz, gościu. Oj. No mordo. Mam uciekać, czy nie wiem, czekać? Dobra, spadam. Obserwuję cię. Dobra. Wow. Aha. Czyli są tutaj żywi, a przynajmniej w połowie sprawni ludzie. No dobra, ciężko ich też nazwać ludźmi. Okej, co my tu mamy? Dalsze przejście. Jest na razie okej, on tam nadal siedzi, siedzi. Ciekawe, czy przejdę. No nie ma bata. O proszę, tego nie widziałem. Trochę się obawiam, co tam jest. No, jak zwykle rozczłonkowany człowiek. Okej, ku. Fajnie, fajnie, wszystko wesolutko. Oj, coś co tutaj takie zatarte. Coś tutaj jest. Tak, tak, poproszę to. Poproszę to. Jak ja się mam tam dostać? Chcę, to jest na bank, to jest na pewno bateryjka. Chcę bateryjkę! O, tutaj będę mógł przejść. No, <laughs> super. Ja tylko wezmę bateryjkę, już mnie nie ma. Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie, nic nie widziałeś. Nic nie widziałeś. O proszę, karta dostępu. Yeah, przyda się jak cholera. Jest, gra zapisała, też super. Telefony jak zawsze, wszystkie odpalone. O, gościu nadal siedzi. A, nie, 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 nie. Tu na pewno nie miałem użyć tej karty. Panowie nadal oglądają telewizję. Cóż, miłego oglądania, mnie nie ma, trzymajcie się. Koleżko, ja tutaj... Boże. Powiem szczerze, ja się tego spodziewałem, ale i tak mnie to przestraszyło. <laughs> What the fuck? <laughs> O Jezus. Gościu, to bym ci skopał za to. Jak mogłeś, jak mogłeś? O! Dziadu jeden. Kyrie eleison. Co za ludzie, co za ludzie. Uff.
O. Tragedia. <laughs> Wszystko jest okej. Proclaim the gasp. Czy jakoś tak, nie wiem. Nieważne. To już nieważne. Tak, tam widziałem. Tam był ten korytarz. Nie do końca mnie on wzywa. Co tam jest? Secret Room Library. No nie chcę. No ja już nie chcę nigdzie iść. Chcę do domu. O Jezu, no właśnie o tym mówię. Daj tam mi spokój. Nie chcę. O, przecież on tam jest. Nie chcę nic już eksplorować. Dajcie mi spokój. Już wiem przecież, na czym ta gra bazuje. To są proste straszaki. Czy proste? No może nie takie proste, ale na pewno... O nie. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Zamknęli mi drzwi. O nie. Śmiecie. Proszę mnie wypuścić. Bardzo proszę mnie wypuścić. A nie podoba mi się to. Kyrie eleison. Jak mi się to nie podoba. Jak mi się to nie podoba. Dobra, ale bateryjkę mam. Chyba to jest 5 na 10, mam aż 5 bateryjek. Nie, dobra, jest stacja, idziemy do przodu. Jest dobrze, jest dobrze, na pewno nic mnie tutaj... O, to jest tu do security roomu karta. Ten gościu się tu zamknął. A tu co jest? A jak zawsze telefon. Ale cię mocno wzięło. Ale cię mocno, stary, powyginało. A tu co jest? Aha, to po prostu są dalsze drzwi. No i cóż, wchodzimy. Trudno, no to... A nie, zamknął się. A to spoko, jak się zamknąłeś. Chcieliśmy tu...
Why should we have to pay for it?
Kto to tak mówi?
Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're some people. We didn't choose this.
No stary, ja ci kibicuję, wiesz, ja stanął za tobą. Także nie musisz się na pewno mnie obawiać, a tym bardziej bronić przede mną. Ja tutaj wchodzę, nikogo nie ma, jest czysto, czysty teren, tak jest, tak jest. Zamknijmy lepiej za sobą. Mogę kartą jeszcze? Nie, nie mogę kartą. <laughs> Dobra, ty tutaj nie żyjesz niestety, bardzo mi przykro, od razu mówię. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Klawiaturkę.
Security system. O Jezu, muszę się napić. Przynajmniej czulek. Ale on mnie chyba nie zabije. No nie, gościu, dajże spokój. No nie, stary. Ja mam rozumieć, że teraz będzie... Schowaj się w szafie, nie podejmuj walki. Tak jest, już chowam, już mnie nie ma. Czyste rączki mam. Okej, jestem w szafie. Aha, on zgasił światło i idzie po mnie. Łoho, chyba ma swojego bodyguarda, takiego silniejszego gościa, którym się wysługuje. Typowe.
All I feel is weight gain to the back pain. I feel my confidence sway. That's your God way. I'm a latte. Will get my blood when I play. Yeah. Wanna make it big time. See the bright lights. I really wanna hear the cry. It's a good life, not my goodbye. Trade my smile for a lie.